Hej wszystkim, dzisiaj idziemy sobie do Lewiatana i z moją koleżanką yy, i sobie chcemy coś kupić yy, i nie mamy pomysłu, tak więc no.
No. Kotek.
Kotek był. I właśnie idziemy, ale musimy być cicho i nie pokazać.
Bo idziemy do Lewiatana.
No właśnie, <laughs> idziemy do Lewiatana. Yy.
I będziemy nagrywać, ale musimy mieć na dole kamerę, bo...
No.
Gdzie?
Dobra, i teraz jesteśmy cicho. A może być part dwa.
No tak. Ale na razie nie.
Dobra, daję stopa. Dzień dobry.
Dobra. Dobra.
Koszyku nie bierzemy. Co nie?
Nie, och, gdzie była ta dubajska czekolada? Chyba na czekoladę. Nie tu? cztery złote. Ale jeszcze musimy zobaczyć dokładnie, ile kosztuje dubajska. Bo, bo, bo tam...
Chodź, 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 chodź tu. Tu są czekolady. Czekolady.
Ej, mogliśmy się zapytać, gdzie była ta dubajska. Ej, a to, to jest tylko takie...
Nie, nie, nie ten. Nie, nie biorę. Nie wiem. Dobra, to chodź, znajdziemy coś.
Chciałabym się
Wiesz, że to się... Ja to wrzucę na YouTube. Dobra, wrócimy do was, jak coś znajdziemy. Znaleźliśmy czokotubki, smak dzieciństwa i ja biorę to.
Ja też biorę to. Dobra, chodź.
Bierzemy takie chipsy.
Ale nie wiem, bo jeszcze są takie.
Cebulą jest. Dobra, bierzemy te.
Dobra, więc...
One kosztują.
I jeszcze, i jeszcze coś może pod kasą będzie.
Idziemy do kasy. Ej, gumę sobie weźmy, bo ja dawno gumy nie jadłem.
No, co? Ej, ty no.
Dobra, daję stopa.
Dobra, czekajcie.
Daję stopa. Znalaz, mamy czokotubki, no i te chipsy. I to wszystko. Mamy zakrętki.
Kredkę? A z...
Nie, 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 nie ten.
Nie.
Dobra, i idziemy.
Czekaj, ja muszę te pieniądze. Czekaj, ja mogę dać do twojej kieszeni pieniądze?
No, tylko żeby nie wypadły. I wiecie, co się stało? Spotkałyśmy naszą panią z przedszkola.
No.
To jest moja ukochana, najukochaniejsza pani ever.
Moja też. Nie wiem dlaczego, ale ona przypomina y, przyjaciółkę swoją, czyli naszą panią ze szkoły.
I... Ehe.
Ona tak, pra- tak samo wyglądają, identycznie.
Ehe. I mają tak samo na imię.
No.
Patrzcie.
No.
Dobra, my kończymy. Bajo.
A to jest Dubaj.
Dajo.